Witam w środę ślubni widzowie. Wiem, że czuliście się zaniedbani przez ostatnie dni, ale już jestem i to z nowiuśkim odcinkiem ślubu prosto z playera. Tym razem jest to już odcinek 11. Odcinek zaczął się tam, gdzie ostatnio się skończył, czyli u Justyny w warszawskim mieszkaniu, tuż po obfitym śniadaniu, kiedy to Przemo już po rozmowie z psychologiem wręcz domagał się tego, co mu się należało, czyli wyjścia z domu. Przemo nie wiedział, czy jest jakimś ogórem, którego Justyna chce ukisić w swoich czterech ścianach. Ona z wyrzutem odparła, że mogą wyjść, ale muszą wziąć ze sobą psa. Przemo od razu się zgodził, wyraźnie sugerując, że to nie pies stanowi tutaj problem, ale Justyna była wściekła, że Przemo specjalnie postawił ją pod ścianą przed kamerami, wiedząc, że wówczas nie będzie mogła odmówić, a przecież ona ma psa ze stanami lękowymi pod opieką, oni nie mogą się rozstawać. Nigdy nie będzie mogła iść do restauracji, jakby w Warszawie nie było restauracji przyjaznych zwierzętom, a Przemo nie poszedł do programu po to, żeby podporządkowywać swoje życie cudzemu psu. Chciał spróbować z Justyną, ale stwierdził, że jeśli im nie wyjdzie, to trudno. Po licznych planach, co będą zwiedzać w Warszawie, jakie muzea, ogrody i zakamarki, których Przemo jeszcze nigdy nie widział, finalnie skończyli w sypialni u Justyny, gdzie ona z telefonem w ręku umilała im czas, czytając plotki, jednocześnie deklarując, że ona wie, że Przemo za nią szaleje i ciągle domaga się od niej atencji, co stawiało go niżej w tej piramidzie niż jej psa, który nie tylko dyktował warunki, ale i nie wymagał od niej ciągłej atencji. Przemo był wściekły, że zamiast wyjść z domu leżeli na łóżku, a Justyna jeszcze czytała mu jakieś bzdury. Za to Justyna stwierdziła, że widzi, że chłopak jest w nią zapatrzony jak w obrazek i trochę ją to przeraża, że aż za bardzo. W dodatku odpychają ją te pytania, czy da mu buzi. Co oni są w przedszkolu, ciągle tylko się pcha do niej z tym pyskiem, taki nachalny jest i niewyżyty, ale on musi oczy przecierać ze zdziwienia oglądając teraz te jej wyznania. Najlepiej będzie, jak w finale Justyna powie nie, argumentując, że Przemo ma obsesję na jej punkcie niczym Iga na punkcie Karola. Justyna ewidentnie żyła głęboko w swoim własnym świecie. Tutaj musiała wkroczyć Chorzewska ze swoją dogłębną analizą, nazywając Justynę osobą narcystyczną o nierealnych oczekiwaniach i w dodatku nieszczerą. Chyba zaczęło ją już wkurzać, że ciągle obgaduje Przema, zamiast usiąść i może raz powiedzieć, co ona robi nie tak.
Przemowi w końcu udało się zabrać Justynę z psem na wycieczkę i niby rozumiał, że pies ma problemy i nie chciał nazywać Justyny nadopiekuńczą, ale on z psem ślubu nie brał, a Justyna cały czas jej uwagę poświęcała właśnie psu. Przemek starał się pokazać, że ma dobre relacje z jej psem, skoro był dla niej taki ważny, ale i to Justyna odbierała jako grę pod publiczkę i chęć dobrego wypadnięcia w telewizji. Poza tym, jak wyznała, ona była szczęśliwa sama ze sobą i nie potrzebowała jego miłości. To po co się zgłaszała? Po co był ten mąż? To serio o ten ZUS chodziło? Nie mógł teraz wkroczyć kaftan, srebrna karoca i przejażdżka na obserwację w szpitalu psychiatrycznym? Przemo wyznał, że gdyby nie cierpliwość, której nauczył się będąc wędkarzem, to by z tą babą nie wytrzymał, a Justyna dodatkowo nie umiała przyznać się do błędu i jak brakowało jej argumentów, to zaczynała męża bić. Chorzewska uważała, że Justyna w ten sposób kompensuje sobie swoje osobowościowe i intelektualne braki. W zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że miała pretensje, że Przemo nie chciał zrobić jej śniadania i najprawdopodobniej nie będzie chciała go już odwiedzić, ale jemu już nawet z tego powodu nie było przykro. W międzyczasie w Słubicach Patryk wyciągnął z garażu samą czerwoną strzałę, żeby podjechać po żonę i z czerwonymi różami czekał na nią na peronie. Chyba zależało mu trochę na tym małżeństwie, skoro aż czerwona strzała wyjechała z garażu. Mało brakowało, a walizka Marty nie weszłaby do bagażnika strzały, ale na szczęście jakoś udało się go domknąć. To nie jest auto dla lasek z bagażami. W samochodzie okazało się, że tata Patryka już dzwonił do Marty i mówił, że czeka i pytał, kiedy będzie. Patryk aż złapał się za głowę. Po wejściu do nowego mieszkania Patryka Marta zapytała, czy może jednak pojadą do jego rodziców, żeby zobaczyli, że żyje i już nie dręczyli jej telefonami. Ale Patryk był nieugięty, trwała wojna o przywództwo w rodzinie i tylko jeden samiec alfa mógł ją wygrać. Patryk oburzył się, że Marta przywiozła swoje kapcie i dał jej gustowne męskie laczki, które wcześniej jej uszykował. Patryk zrobił żonie miejsce w szafie, wybrał jej stronę łóżka od okna i pozwolił znaleźć miejsce na płyn do mycia szyb. A Marta bardzo doceniała każdy z tych gestów. Mimo wszystko jednak czuła się zobowiązana chociaż zadzwonić do jego taty, który domagał się wizyty synowej, ale Patryk był nieugięty, żeby zachować żonę tylko dla siebie. Niestety jego rodzina i znajomi mieli inne plany i wbili mu na chatę bez zapowiedzi, krzycząc od progu, żeby szykował szkło. Marta nie piła, ale nie czuła się urażona wizytą, wręcz przeciwnie, przyznała, że dawno nie siedziała w takiej gwarnej, fajnej atmosferze. Taka jest właśnie różnica między Martą a Justyną, 180 stopni. Nazajutrz w końcu odwiedzili rodziców Patryka, którzy czekali z niecierpliwością na synową. Mama Patryka była wręcz zakochana w Marcie i twierdziła, że Patryk jest przy niej naprawdę szczęśliwy. Synowa nie przyjechała też z pustymi rękami, bo przywiozła prezenty dla teściów. Ponadto to była Wielkanoc, więc w domu było tłoczno. Kolejnego dnia pobytu Marta zaczęła zauważać, że Patryk czasem bywa nerwowy i zdaje się nad sobą nie panować. Najczęściej do takiego stanu doprowadzają go rodzice, którzy do nich wydzwaniają, żeby spytać, czy wszystko ok. Według Marty to było miłe, ale Patryk znał ich dłużej i uważał, że za bardzo ingerują w ich życie. Bądź co bądź jego zachowanie trochę zaniepokoiło Martę. Nasza ulubiona para, czyli Maciej i Marta, po powrocie ze zwiedzania Szczecina usiedli przed telewizorem i wyznali sobie, że tutaj okulary do spawania nie będą potrzebne, bo między nimi nie iskrzy. To była wbrew pozorom ich najlepsza rozmowa w programie, naśmiali się, pogadali sobie i uznali, że miłości z tego nie będzie, przyjaźni raczej też nie, ale jakieś koleżeństwo i spotkania od czasu do czasu bez spiny i oceniania jak najbardziej. Okazało się, że mają podobne uszczypliwe poczucie humoru i wbijali sobie szpileczki donośnie przy tym rechocząc. Ale widać było, że atmosfera się mocno oswobodziła, a wystarczyło przyznać, że nic z tego nie będzie i od razu oboje jacy zadowoleni, chęć do życia wróciła, a nie tam jakieś eksperckie, macie się poznawać, żeby zrozumieć, dlaczego was dobraliśmy. Nazajutrz Maciej przygotował Marcie śniadanie, kanapki i przekąski na drogę i pierwszy raz czuła się naprawdę zadbana przez męża z TVN-u, aż żałowała, że w sumie to postanowili się rozwieść. Maciej odwiózł ją na dworzec, ale nie pomógł jej z walizką, bo nie lubił pożegnań, dlatego przyszedł dopiero jak pociąg odjeżdżał, żeby jej pomachać. Jak przestał patrzeć na Martę w kategoriach żony i partnerki życiowej, to nawet ją polubił i było mu smutno, że już wyjeżdża. Ze zwiastuna kolejnego odcinka widać było, że ten sezon będzie miał ich 13, czyli tyle, ile było początkowo zapowiadane. Chyba że serio nie pokażą decyzji i skończy się na 12, ale to by chyba było bez sensu. I ogólnie u wszystkich będzie tak nie za wesoło, a Marta z Patrykiem oznajmili rodzicom, że ona wyjeżdża i już nie wróci, także albo ich strollowali, albo Patryk odcina pępowinę i rusza do Bielska, albo czekają nas 3 rozwody. Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, czy faktycznie wszystkie 3 pary się rozstaną i ile finalnie odcinków będzie miał ten sezon. Czekam na wasze komentarze pod filmem, a tymczasem miłego dnia, a dla widzów Rolnika do zobaczenia później.